7 tygodni gry pod balonem za nami, a przed nami podsumowanie minionego tygodnia. Napromieniowani grali co prawda z ostatnią drużyną w tabeli, ale Kor już raz urwał punkty faworytowi, dlatego niebiescy nie mogli być skazywani na porażkę. Do przerwy Napro zdobyli 5 goli i całe szczęście, bo po zmianie stron nic im nie wychodziło. Niebiescy podjęli rękawice, ale nie ugrali choćby punktu. Napromieniowani Core Services 5-3. Dużo ważniejsze starcie dla wciąż jeszcze aktualnego wicemistrza odbyło się kilka dni później, gdy podejmowali rewelacyjnego Beniaminka. Tu było na odwrót. Napromieniowani dużo lepiej zagrali w drugiej połowie, po pierwszej bezbarwnej, ale nie byli w stanie sprostać pomarańczowym. Napromieniowani Corver Coaching Doll 2-4. Fulanito nabrało rozpędu w bardzo dobrym momencie. Podejmowało bowiem inną drużynę, która bez wątpienia rozczarowuje ekspertów, czyli KPO. Do przerwy skromne 2-1, ale po zmianie stron strzelanina zakończona typowym dla Ligi pod balonem wynikiem.
KP Ogrodomania Fulanito 4-8.
Czyli wystarczyło powiedzieć w magazynie ligowym, że Fulanito gra słabo i Fulanito zaczęło grać.
No troszkę nas zdenerwowaliście swoją wypowiedzią, a jak dobrze wiecie, lubimy na przekór zagrać. Tak było też w jakiejś jednej z poprzednich zapowiedzi, którą pamiętam, też nas skazywaliście na spadek, a jednak się udało. Także cieszymy się, że zebraliśmy się dzisiaj mocną ekipą, powalczyliśmy, zrobiliśmy dobry wynik w tak zwanym meczu za 6 punktów i to cieszy.
Co zdecydowało o takiej zmianie gry? Kadra?
Tak.
Jakieś zmiany były?
Myślę, że tak. Fajnie, że Piotrek Zając, który teraz nie może z nami być na stałe, wrócił dzisiaj, żeby nam pomóc, bo kadra wyglądała początkowo krucho. Mieliśmy dzisiaj dużo, dużo jakości z przodu, dużo zawodników usposobionych ofensywnie i to na pewno dało dużą jakość, co było widać zresztą w ilości strzelonych bramek.
Czyli jak zwykle skromnie nie wspominasz o bramkarzu.
No, swoje też wpuściłem, tak? I też te, które nie powinny wpaść.
Aha, chyba.
Pechowe, bo pechowe, ale mimo wszystko. No właśnie, o, tak jak chłopaki mówią, dlaczego tyle bramek, także powinno być troszkę mniej i może bym wtedy powiedział, że bramkarz też dał radę.
Po siódmym tygodniu bez wielu zmian w czołówce pierwszej ligi. Z dolnych rejonów tabeli wyskoczyło Fulanito. NG gra bardzo nieregularnie. Walczy bądź urywa punkty ekipom zmierzającym po medale, by zaliczać wpadki z drużynami teoretycznie słabszymi. A że Padro wciąż mierzyło w złoto, z biało-niebieskimi po prostu wygrać nie mogli. Tak statystycznie. Mimo remisu do przerwy, po zmianie stron skończyło się demolką.
NG Engineering Patrol Logistic 7-2. Medserv grał o wiele lepiej niż prezentuje to tabela. Z Aztechem długo mieli przewagę, nie tylko optyczną, ale i w wyniku. Do przerwy zdążyli prowadzić 3 razy. Po zmianie stron wszystko przełamała bramka samobójcza. Po tym Aztech nabrał rozpędu i przejął inicjatywę, nie oddając jej do końca. Aztech Medserv United 5-3. Kasztaniaki, mimo że na pierwszy rzut oka mają lepszy sezon niż Tork, nie byli aż tak wyraźnym faworytem, jak wskazywałby na to wynik. Będący na przedostatnim miejscu w tabeli biało-czarni tracą tylko 6 punktów do miejsca czwartego. Mecz nie był tak wyrównany jak tabela, zwłaszcza w pierwszej, zdecydowanie wygranych przez czarnych połowie. FC Kasztaniaki Tork 8-4. Padro przegrywając straciło kontakt z liderem busem Marco Polo. Na trzecim miejscu Widawa, mając mecz mniej. Już 11 spotkań rozegrał Kolian i wypadł z pierwszej piątki. Najwięcej meczów w lidze rozegrał Tork, a mimo to pozostaje na przedostatnim miejscu. Ostatnie z coraz lepszą grą, ale wciąż bez punktów, Medserv United. Real Compensation wolał grać w hali niż pod balonem, ale na balon wrócił szybciej niż z niego uciekł. Niestety nie idzie im gra na tym specyficznym boisku, czego dowodem była m.in. porażka z Piastem, który ostatnio wygrywa co drugi mecz. Real w tym sezonie zwyciężył tylko 3 razy.
Real Compensación Piast Nadolice 5-7. W najniższej klasie rozgrywkowej sytuacja jeszcze bardziej zabetonowana niż w pierwszej. Nie zmieniło się w praktyce nic, więc też nie ma o czym mówić.